Tribbs się ożenił. Szczęśliwą świeżo upieczoną mężatką jest jego długoletnia partnerka, która zdobyła tytuł miss. Wszystko zdradził przyjaciel pary, Jeremi Sikorski. Mikołaj Maciej Trybulec, czyli Tribbs, to producent muzyczny, który współpracował z wieloma polskimi, choć nie tylko, twórcami. Przyłożył rękę do stworzenia kilku piosenek, które startowały w preselekcjach do konkursu Eurowizji, w tym do Solo Blanki Stajkow. Nagrywa też covery znanych polskich przebojów, takich jak Bal Wszystkich Świętych czy Ostatni raz zatańczysz ze mną, które mają milionowe odsłony. Tribbs związał się z Miss, nie jest tajemnicą, że wieloletnia partnerka Tribbsa, czyli Żaneta Płudowska, zdobyła niegdyś tytuł miss. Dokładnie zaś w dwa tysiące dwunastym roku zdobyła tytuł wicemiss Polonia, a w dwa tysiące czternastym roku wzięła udział w wyborach Miss International. Dziś Żaneta jest prezenterką i modelką, prowadzi też swoją szkołę tańca w Nowej Iwicznej. W sieci pochwaliła się swoim wieczorem panieńskim. Wrzuciła też zdjęcia z podróży poślubnej. Po ślubie wygadał się jednak zupełnie ktoś inny. I nie był to pan młody, Tribbs się ożenił. Fanki, które miały nadzieję na usidlenie producenta muzycznego, są dziś w żałobie. Tribbs właśnie nałożył na palec ukochanej obrączkę. Co ciekawe, to nie państwo młodzi pochwalili się zmianą stanu cywilnego. Zrobił to jeden z gości na ich ślubie i jednocześnie przyjaciel, Jeremi Sikorski. Państwo młodzi zdecydowali się na ślub kościelny, zapraszając rodzinę i przyjaciół, którzy wypełnili świątynię. Następnie państwo młodzi udali się na Łódź, gdzie świętowali. Panna młoda zdecydowała się koronkową suknię, która idealnie podkreślała jej smukłą figurę. Stylizację uzupełniła welonem i bukietem białych kwiatów. Pan młody założył kremowy garnitur, idealny na ślub latem.